Jakaś przykrość, nawet nieduża, pech przypadek zły losu traf. Innych ludzi od razu wkurza, wciąga niby błotnisty staw. Zaś gdy mną zły los za kolebie, chcąc mnie wprawić w psychiczny niż, to ja wszystko to biorę w siebie, a na zewnątrz marmur i spisz. W środku wulkan na Filipinach, co uda, a je tylko, że śpi. A na zewnątrz ironia kpina, lekkie ramion wzruszenie i. Krok do domu kieruje prędki I gdy z nerwów trafia mnie szlak Ściany mojej skromnej kuchenki Są cichymi świadkami jak Marcheweczkę ciach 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 Pietruszeczkę ciach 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 porek i selerek trach Siekam i nastawiam gaz na full bul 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 A ja siadam jak ten król Czekam za smażeczka tak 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 wieczka co za smak Kiełbaseczka sucha jak wiórek tak gotuję sobie przez dłuższy czas, aż gotów jest najwspanialszy lek na stres. Żurek, żurek. Aż się nasze życie ponure odmieniło tak nagle, że nie musiałem uciekać w żurek. Chociaż nerwy fezżarły mnie. Rok 89, czerwiec, radość i w oczach blask, i nadziei. Promyczek złoty, że się zaczął wspaniały czas. A po chwili potwarz obmowa w polskim pieek leśnina i żółć, a kto z kotła wychyli głowę, zaraz inni ściągną go w dół. I gazeta leci mi z ręki, i nerwowy trafia mnie szlak, i znów ściany mojej kuchenki są cichymi świadkami, jak... Marcheweczkę, ciach, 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 pietruszeczkę, ciach, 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 Porek i selenek, trach, siekam i nastawiam gaz na full, Rosołeczek, ból, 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 a ja siadam jak ten król. Czekam, śmietaneczka, tak, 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 Zasmażeczka, co za nas ma? Kiełbaseczka, sucha jak wiórek, Tak gotuję sobie przez dłuższy czas, aż gotów jest Najwspanialszy lek na stres. Żurek, żurek. Tu wam dodam, na wspomnień strunie, myśl głupią, Która tak brzmi, że ten żurek Przeciw komunie, jakby lepiej smakował. Dziś mój żurek i to mnie smuci, Nie bulgocze jak złoty sen, Jakich przypraw bym nie dorzucił, A smak psiakrew jakiś nie ten. I tak chciałbym we własnym domu, Wreszcie życie normalne wieść, nie jeść przeciw czemuś czy komuś, a po prostu normalnie jeść. Tu Tadeusz ścichnie, ściśnie się z Lechem. Tam umilknie pretensji z to. Jest normalnie, miło jest wdechę, a ja wtedy co robię? No. thank you